Cześć, dzień dobry kochani, witam się z Wami w nowym vlogu na moim kanale. Tym razem będzie to vlog z Białki, bo jedziemy zacząć, no może nie zacząć, ale kontynuować sezon snowboardowy, więc już się pakujemy, już jesteśmy gotowi i też Wam potem pokażę, jakie książki zabrałam ze sobą, więc miłego oglądania. My właśnie przyszliśmy do hotelu, jeździliśmy jakieś 4 godziny i jestem padnięta, ledwie żyję i zaraz idziemy na termy. Ale chciałabym Wam najpierw pokazać książki, które zabrałam na wyjazd, bo są to Igrzyska Śmierci, które troszeczkę porzuciłam, bo tak jak mogliście widzieć w jednym z vlogów chyba z targów krakowskich, nie, katowickich. Ja wtedy zaczynałam właśnie Igrzyska Śmierci i przestałam, bo zaczęłam czytać Kurierkę z Tatr, którą dostałam od autorki, więc no od razu zabrałam się za tą współpracę. No ale zabrałam dwie książki, co nie wiem, czy jest dobrym pomysłem, bo jak widzicie, nie jestem jakby nawet w połowie tej książki, ale pomyślałam, że skoro będziemy tutaj też siedzieć wieczorami i odpoczywać, to chciałabym się skupić nie na przeglądaniu TikToka, a na czytaniu, więc mam nadzieję, że uda mi się szybko przeczytać te książki.
Wróciliśmy już do hotelu, pojedzeni i już po prostu jestem tak zmęczona, że zaraz padnę. Wczoraj nie przeczytałam dużo, bo przeczytałam 20 stron. Jestem na 150 i mam nadzieję, że dzisiaj mi się więcej uda przeczytać, bo za półtorej godziny dopiero idziemy do jacuzzi, więc mam trochę jeszcze czasu. Nie wiem, jak uda mi się w soczewkach czytać, bo to może być troszeczkę cięższe dla mnie, ale chciałabym dzisiaj dużo nadrobić igrzysk. Jestem już w momencie, kiedy zaczynają się po prostu igrzyska na arenie, więc myślę, że to jest taka najciekawsza teraz część, więc myślę, że szybciej mi troszeczkę pójdzie.
Jak to wygląda, bo mi jest tak silno. Ja nie dam rady, ja nie dam rady.
My właśnie się ogarniamy i za chwilę będziemy wychodzić na stok i już zwalniamy pokój, więc trzeba się spakować z tego wszystkiego. Myślałam, że ten czas urlopu będzie lepszy czytelniczo, bo zabrałam aż dwie książki, a przeczytałam w sumie chyba tylko 50 stron jednej książki, więc to jest dużo mniej niż myślałam, ale to, jak bardzo jestem zmęczona, jak bardzo nie miałam siły czytać, sprawiło, że po prostu zasypiałam, jak tylko zaczynałam czytać. Na szczęście mam jeszcze 2 dni urlopu, czyli środa i czwartek, i wtedy chcę skończyć na pewno pierwszą część igrzysk i zabrać się za drugą, więc myślę, że Wam tutaj jeszcze dam takie moje małe podsumowanie, jak skończę, co myślę o tym rereadzie po tylu latach. My jesteśmy właśnie po ostatnim zjeździe i powiem Wam, że było super. Nie spodziewałam się, że tak 3 dni zmienią mój styl jazdy. No. Idziemy.
No, chyba wczoraj ją sikała. Wczoraj mówiła, że ona się sikała.
Hej.
Więc zakładam, że albo dziś jeszcze przed nami siczek, albo
Ale wkurzony kot. Skończyłam czytać Igrzyska Śmierci i powiem Wam, że ta książka jest wspaniała, mimo że została wydana już tyle lat temu, to ten reread po 10 latach przypomniał mi po prostu, jak bardzo kocham tych bohaterów, ten styl pisania, ogólnie dystopię, bo troszeczkę się za tym stęskniłam i naprawdę nie sądziłam, że tak dobrze będzie mi się czytało Igrzyska ponownie, mimo że znam całą tą historię, to bawiłam się, wiecie o co mi chodzi, jakby nie umiem zebrać myśli w ogóle po tym, bo czytałam naprawdę pół książki chyba teraz na raz i te wszystkie śmierci, które tutaj były, tych bohaterów, tak bardzo mną poruszyły jeszcze raz, że nie wiem naprawdę, co mam myśleć. Ta książka mną naprawdę wstrząsnęła jeszcze raz. Idę montować ten film, żeby troszeczkę przestać o tym myśleć, bo normalnie można oszaleć. I tak, i jutro zacznę drugą część, albo jeszcze dzisiaj wieczorem, nie wiem, czy znajdę w sobie jeszcze siłę i energię do czytania. Czuję, że ten wyjazd bardzo mnie tak zmęczył psychicznie i fizycznie, fizycznie zwłaszcza, bo jestem padnięta i wszystko mnie boli, ale no, Igrzyska są tak cudowne, tak bardzo nie spodziewałam się, że ten reread wzbudzi we mnie tyle emocji, więc jeśli jeszcze nie znacie Igrzysk, to czytajcie jak najszybciej. Tutaj jeszcze chciałam dodać, że czas tego wyjazdu, czas tego urlopu tak bardzo odciążył mi głowę, wiecie, odpoczęłam w końcu, bo mimo że jestem bardzo zmęczona, to jestem bardzo szczęśliwa, że udało nam się spędzić czas razem w takiej Na taki, no, na wspólnym hobby, można powiedzieć, i cieszę się, że spędziłam go z tak cudowną książką i w ogóle ten czas był tak świetny, że teraz nie wiem, jak ja wrócę do rzeczywistości, do pracy, ale dam radę. Jestem bardzo wdzięczna za ten wyjazd, za to wszystko. Nie pokazywałam wam wszystkiego w tym vlogu, bo trwałby on bardzo długo, ale naprawdę jestem bardzo szczęśliwa.